Kim jest człowiek?
So we're just going to simply look at three aspects of man together.
Przyjrzymy się więc teraz trzem aspektom człowieka. Jego istota.
His essence, who is he?
Kim on jest?
The essence of man, his moral state, and what his need is.
Istota człowieka. Jego stan moralny oraz jego potrzeby.
Now, before we can begin to understand who man is, we have to understand who man is from the standpoint of God's perspective of man.
Żeby zdać sobie sprawę, kim jest człowiek, musimy zrozumieć, kim on jest z Bożej perspektywy. I sądzę, że jedynym właściwym sposobem jest przyjrzenie się temu, co nazywam stanami człowieka.
And I think the only way that you can do that properly is to look at what I will call the states of man. Now, I don't want you to be confused by that.
Nie chcę wam mieszać w głowach, mówiąc o stanach człowieka.
Actually, when we're talking about the states of man, that's to some extent an engineering term, computer engineering or whatever.
To w pewnym sensie termin techniczny związany z inżynierią komputerową.
Um, you may refer to it now as modes.
Możecie też użyć określenia tryby.
You may be familiar with this because often a digital watch will have on it a little button and written by it said modes, and you can change the mode of your watch.
Chyba je znacie. Często można się z nim spotkać w zegarkach elektronicznych. Jest tam zwykle przycisk z napisem tryb. Można ustawić tryb, jaki się chce.
If you want to change the time of your watch, you have to put it in the change time state mode.
Kiedy na przykład mamy ochotę zmienić czas na zegarku, musimy ustawić tryb zmiany czasu.
Now, that's exactly where we're gonna look at when we look at the states of man.
I temu właśnie będziemy się przyglądać, różnym stanom człowieka, bo człowiek przeszedł przez różne stany.
Man has gone through various states. Now, what was the event that brought about the first state of man?
Jakie wydarzenie spowodowało pierwszy stan człowieka? Stworzenie.
Creation.
Stworzenie.
So in the beginning, man was created, and would you mind if I just label it innocent?
Na początku człowiek został stworzony jako, pozwólcie, że tak go nazwę, niewinny.
He was in the garden, and we'll call him innocent.
Był w ogrodzie i nazwiemy go niewinnym.
State one, as a result of creation.
Stan pierwszy. Człowiek jako rezultat stworzenia.
And when we look at creation, we learn some things about what God said about man.
Patrząc na niego w ten sposób, dowiemy się kilku rzeczy o tym, co Bóg powiedział o człowieku.
God created man in his own image.
Stworzył Bóg ludzi na obraz swój, na obraz Boży ich stworzył.
In the image of God, he created him. So in this state, from the very beginning, answering the question, who is man, we understand that from the start, man was created in the image of God.
Mówiąc więc o początkowym stanie człowieka, rozumiemy, że został on stworzony na podobieństwo Boga.
Now, did anything change that?
Czy coś to zmieniło?
Did anything change the mode, the state?
Czy coś zmieniło ten stan? Ten tryb? Grzech. Grzech.
Sin? What was the event?
Co takiego się stało? Zjedli jabłko. Nie, okazali nieposłuszeństwo.
<laughs> The fall.
Upadek.
The fall changed man and changed the state of man from a state of innocence now to another state.
Upadek zmienił człowieka. Zmienił jego stan z niewinnego na całkiem inny.
We'll call it fallen.
Nazwiemy go upadłym. List do Rzymian, rozdział piąty, wiersz dwunasty.
Romans five twelve, sin entered the world, and through one man, and death through sin, and in this way, death came to all men because all sinned.
Przez jednego człowieka przyszedł na świat grzech, a przez grzech śmierć. I w ten sposób śmierć przeszła na wszystkich ludzi, gdyż wszyscy zgrzeszyli. Księga Rodzaju, rozdział szósty, wiersz piąty.
Genesis six five, the Lord saw how great man's wickedness on the earth had become, and that every inclination of the thoughts of his heart was only evil all the time.
Widział wtedy Pan, jak wielka jest nieprawość ludzi na ziemi i że wszystkie ich pragnienia wciąż były tylko złe.
Boy, that's not a very good description, is it, of the state of man?
No nie jest to zbyt pochlebny opis stanu człowieka, prawda?
Man in this state was indeed fallen.
Człowiek w tym stanie był naprawdę istotą upadłą.
Something had happened to him.
Coś się z nim stało.
He was no longer as he was in the beginning, but now he has changed states.
Nie był taki jak na początku. Był w innym stanie, w innym trybie.
He's in a different mode. Could he go back?
Czy mógł wrócić do poprzedniego? Nie.
No. This watch is a worthless watch.
Ten zegarek jest bezwartościowy.
You know why?
Wiecie dlaczego? Ponieważ zaciął się na trybie zmiana czasu.
Because this watch is stuck in the change time mode. Not much different than what we find now with this state.
Niewiele różni się od tego, czego dowiadujemy się teraz o człowieku.
Man didn't have any way to get back there.
Człowiek też nie mógł wrócić do stanu poprzedniego.
The Lord saw how great man's wickedness on the earth had become, that every inclination of the thoughts of his heart was only evil all the time.
Widział wtedy Pan, jak wielka jest nieprawość ludzi na ziemi i że wszystkie ich pragnienia wciąż były tylko złe.
My goodness, what a terrible state.
Mój Boże, co za straszny stan.
These are the adjectives that the scripture uses now to refer to the state of man.
Pismo Święte używa następujących przymiotników, by go opisać. Źli, martwi, ślepi, głusi, zagubieni, zbuntowani, bez nadziei, nienawidzący Boga, skażeni, dzieci diabła.
Evil, dead, blind, deaf, lost, rebellious, without hope, haters of God, desperately wicked, children of the devil. That is why Charles Spurgeon said, you cannot slander human nature.
Oto co powiedział Charles Spurgeon. Nie można zniesławić ludzkiej natury.
It is worse than words can paint it.
Jest gorsza niż słowa są w stanie to oddać.
Now, in this mode, not able to go back,
W tym trybie, bez możliwości powrotu,
there are two state changes that can occur in man at this point.
stan człowieka można zmienić na dwa sposoby.
What might they be?
Jakie?
One is
Jeden to skrucha, prowadząca do nowego stanu, o którym za chwilę porozmawiamy.
leading to a, a new state that we'll talk about in just a minute. So that's one change.
To jest jedna możliwość, a druga?
What's the other change that can occur?
Można umrzeć.
Die.
Można umrzeć.
Death.
Śmierć. To również zmiana stanu.
There is a state change that can occur here. And if man in this state, if man is in this state and he transitions to this state, what do we call that?
I jeśli człowiek ze stanu upadłego przejdzie w stan śmierci, to jak to nazwiemy? Piekło. Ciężko jest nawet wymówić to słowo, prawda?
It's tough to even say the word, is it not? Hell.
Piekło. To jedna z tych rzeczy, o których nawet nie chcemy myśleć.
It's kind of things you don't really want to think about.
Księga Objawienia w rozdziale dwudziestym mówi: kogo zaś nie znaleziono wpisanego do Księgi Życia, wrzucono do jeziora ognia.
Revelation chapter twenty says, if anyone's name was not found written in the book of life, he was thrown into the lake of fire.
W liście do Hebrajczyków jest napisane: postanowiono, że człowiek umrze jeden raz, a potem będzie sądzony.
Hebrews nine, man is destined to die once and after that to face judgment. If man dies in this state, if he is in this mode and he dies, that is the state that he goes to.
Jeśli człowiek jest w tym stanie i umrze, to przechodzi w ten stan, idzie do piekła.
My guess is, folks, if we really believed this
Myślę, że gdybyśmy naprawdę w to wierzyli i naprawdę rozumieli, co to oznacza,
and we understood what this meant, our efforts of evangelism might be a little different.
nasz sposób ewangelizowania wyglądałby trochę inaczej.
Ale jest też możliwość innej zmiany stanu.
There is another state change that can occur.
Co to takiego, Caroline?
Carolyn, what is it?
Skrucha.
A repentance, but what is this state change?
Skrucha. I na czym tu polega zmiana stanu? Nazwiemy go, jeśli chcecie, zbawiony, odkupiony.
We can call it what you want. We can call it saved, redemption.
Do tego właśnie prowadzi skrucha, prawda?
Repentance leads to that, correct?
To gwałtowne wydarzenie, podobnie jak wydarzenie na początku stworzenie, w efekcie którego znaleźliśmy się w tym stanie.
But there is a cataclysmic event. In the same way there was a cataclysmic event in the beginning, creation, that brought us into this state. There was a cataclysmic event here that brought us into this state.
Tu zaś inne gwałtowne wydarzenie zmieniło nasz stan na taki.
This is a catastrophic event when you're in this state.
To gwałtowne wydarzenie, kiedy jesteś w tym stanie, ale miało też miejsce inne ważne wydarzenie, nazwaliśmy je odkupieniem.
But there's another major event, and we'll just call it redemption, that changes this state and puts us in another state.
Odkupienie zmienia nasz stan. Człowieka w tym stanie nazwiemy
And we'll call it redeemed, the redeemed state.
odkupionym. Stan odkupienia. Nabyłeś dla Boga swoją krwią ludzi z każdego pokolenia, różnojęzycznych narodów i ludów.
With your blood, you purchased men for God from every tribe and language and people and nation.
Odkupiony.
Redeemed.
Jakie są cechy nowego człowieka?
What are the descriptions and the names of this new man?
Jak jest określany?
Think of these now in contrast to what we've read before.
Zastanówmy się, pamiętając, jak był określany wcześniej.
The redeemed, saints, priests, called out ones, the people of God, the holy nation, children of God, sons of God, beloved, wearer of white robes, born from above.
Odkupieni, święci, lud kapłański, powołani, lud Boży, święty lud, dzieci Boga, synowie Boży, umiłowani, odziani w białe szaty, narodzeni na nowo.
What an incredible contrast.
Jaki ogromny kontrast.
The characteristics now of man in this state compared to the adjectives that are given to man that is in the fallen state.
To charakterystyka człowieka w tym stanie, w przeciwieństwie do określeń człowieka w stanie upadłym. Jaką wspaniałą rzecz uczynił Bóg dla zbawionych.
What a glorious thing God has done for the redeemed. But
Ale coś nosimy.
we carry something here. We carry forward something.
Nadal coś w sobie nosimy.
What did fallen man carry forward?
Co niesie upadły człowiek?
From the state
Ze stanu niewinności do stanu upadku.
of being innocent to the fallen state. He still carries and bears the image of God.
Wciąż to nosi. I wciąż jest obrazem Boga. Imago Deo.
Imago Dei. That is why when we talk from a Christian perspective about the sanctity of human life, we do so because even man in his fallen state still bears the image of God.
Dlatego z perspektywy chrześcijańskiej mówimy o świętości życia ludzkiego. Ponieważ nawet człowiek w stanie upadłym wciąż pozostaje istotą stworzoną na obraz Boga. Tak samo jak w stanie odkupienia.
In the redeemed state, we also still bear the image of God.
Jesteśmy na obraz Boga.
But what else do we bear?
A co jeszcze dźwigamy? Willy, grzeszną naturę.
Willie? The sinful nature. We still carry and bear the sinful nature.
Cały czas dźwigamy i mamy grzeszną naturę. I tu wracamy do tego fragmentu.
And that brings us back to this passage again, Greg.
Otóż powiadam, postępujcie według ducha.
So I say, live by the Spirit.
Co się dzieje z tymi, którzy doświadczyli odkupienia?
What happens to those who are now redeemed?
God places within them His Spirit.
Bóg obdarza ich swoim duchem.
And so man in this state, you and I, in this state now,
A więc człowiek w tym stanie, my wszyscy w tym stanie mamy Ducha Bożego, który w nas mieszka.
have the Spirit of God dwelling in us. And the enjoyment is to live by that Spirit so that you will not gratify the desires of the sinful nature.
I radość polega na tym, by żyć według ducha, nie spełniając pożądań ciała. Gdyż ciało pożąda wbrew duchowi, natomiast duch przeciwko ciału.
For the sinful nature desires what is contrary to the Spirit, and the Spirit what is contrary to the sinful nature.
Jedno przeciwstawia się drugiemu.
They are in conflict with each other so that you do not do what you want.
Także czynicie nie to, co chcecie.
Now, it's not saying, Grant, that you always do not do what you want.
Grant, Biblia nie mówi tutaj, że nigdy nie robisz tego, co byś chciał,
But that is in a, in a state of conflict within you.
ale że wywołuje to w tobie stan konfliktu.
The sinful nature still wanting to do the desires of its father.
Grzeszna natura wciąż chce spełniać pragnienia swojego ojca, a nowy człowiek i duch, który w nim mieszka, pragnie spełniać wolę swojego ojca.
The new man and the Spirit that now indwells the new man, wanting to do the desires of the Father, and they are in conflict with each other.
I rodzi się konflikt.
And that is the state we're in.
I to jest nasz stan.
In a redeemed state, yes, but also still bearing the mark of Adam.
Stan odkupienia, ale też stan naznaczony piętnem Adama.
We've made a fatal error.
Popełniliśmy śmiertelny błąd, a popełniliśmy go nie z głupoty, ale dlatego, że nasze serce jest wrogo nastawione do Boga.
And it's been made not because of a lack of brains, but because of a heart that is hostile towards God. There's a deep-rooted psychology of atheism in the human heart that creates bias in the mind.
W sercu człowieka kryje się głęboko zakorzeniona psychologia ateizmu, wypaczająca nasze myślenie.
In our basic fallen, corrupt humanity, we want to push God out of our thinking, and conversion does not automatically cure that.
W głębi naszej pierwotnej, upadłej, zepsutej natury chcemy wyrzucić Boga z naszego umysłu. A nawrócenie automatycznie tego nie uleczy.
The old man still fights against the truth of God, and we crowd out the things of God from our thinking because of sin.
Stary człowiek nadal walczy z Bożą prawdą. I wyrzucamy z umysłu to, co Boże, ponieważ grzech ciągle stanowi dla nas przeszkodę w tym, żeby całkowicie się jej podporządkować.
That remains the constant barrier for a total pursuit of the truth of God.
As believers, we are then wrestling with this issue of evil.
Jako wierzący nadal zmagamy się więc ze złem. Ale co to znaczy teraz, kiedy jesteśmy odkupieni, narodzeni z Boga?
But what does it mean now as a redeemed individual, born of God, the new man filled with the Spirit, now still having to live in this state, however, with that sinful nature and the struggle that goes on within.
Jesteśmy nowym człowiekiem, napełnionym Duchem Świętym, jednak wciąż żyjącym w tym stanie, z grzeszną naturą w wewnętrznym konflikcie. To kosmiczna bitwa.
This is the cosmic battle. Paul is speaking of that in Romans chapter seven.
Apostoł Paweł mówi o tym w siódmym rozdziale listu do Rzymian.
Listen to this agony.
Posłuchajcie, jakie to bolesne.
I do not understand what I do, for what I want to do, I do not do.
Nie rozumiem tego, co czynię. Nie czynię bowiem tego, co chcę, ale czynię to, czego nienawidzę.
But what I hate, I do. I have the desire to do what is good, but I cannot carry it out.
W mojej mocy jest pragnienie dobra, ale nie jego wykonanie.
For what I do is not the good I want to do.
Nie czynię bowiem dobra, którego chcę, ale czynię zło, którego nie chcę.
No, the evil I do not want to do, this I keep on doing.
A jeśli robię to, czego nie chcę, już nie ja to robię, ale mieszkający we mnie grzech.
Now, if I do not do what I want to do, it is no longer I who do it, but it is sin living in me that does it. If you do not understand the state that we're in, you won't understand what Paul is trying here.
Jeśli nie rozumiecie tego stanu, w jakim jesteśmy, nie pojmiecie, nad czym Paweł tutaj ubolewa.
And then he says, what a wretched man I am.
Jestem nieszczęsnym człowiekiem. Kto mnie wyzwoli z ciała śmierci?
Who will rescue me from the body of this death? Thanks be to God through Jesus Christ our Lord.
Bogu niech będą dzięki przez Jezusa Chrystusa, naszego Pana.
So then, I myself in my mind am a slave to God's law, but in the sinful nature, a slave to the law of sin.
Tak więc umysłem służę prawu Bożemu, natomiast ciałem prawu grzechu.
But we do not take that as the means to absolve us from the responsibility that we have to put to death the deeds of the flesh.
Ale to nie zwalnia nas z odpowiedzialności za to, by odrzucać uczynki ciała.
Romans six says, do not let sin reign in your mortal body so that you obey its evil desires.
W rozdziale szóstym czytamy: Niech więc grzech nie króluje we waszym śmiertelnym ciele, poddając was swoim pożądliwościom.
There is another major event that occurs.
Następuje jeszcze jedno ważne wydarzenie.
What are the state changes that can occur here for this redeemed state of man?
Jak jeszcze może zmienić się stan człowieka odkupionego? Śmierć.
Death. And what happens at death?
Śmierć. Co się wtedy dzieje?
Not only do I not have room to draw a stick figure, but I don't know how to draw the figure because we don't know what we will look like.
Brakuje mi miejsca na narysowanie ludzika. Zresztą nie wiem, jak go narysować, ponieważ nie wiemy, jak będziemy wtedy wyglądali.
But we know this: it is going to be glorious.
Wiemy jedno. Będzie to wspaniałe.
The body that is sown is perishable.
Sieje się zniszczalne, powstaje niezniszczalne.
It is raised imperishable.
Sieje się mało wartościowe, a z martwych wstaje chwalebne.
It is sown in dishonor, it is raised in glory.
Sieje się słabe, a z martwych wstaje mocne.
It is sown in weakness, it is raised in power. It is sown a natural body, it is raised a spiritual body.
Sieje się ciało zmysłowe, a powstaje ciało duchowe.
Hallelujah.
Alleluja!
That when we are translated from this life, oh, wretched man that I am, how often have I cried that?
Przechodzimy z tego życia. O, ja nieszczęsny! Jak często tak wołałem. Nie wiem jak wy, może wy się tak nie zmagacie, ale patrzę na wasze twarze i wiem, że was też to dotyczy.
I don't know about you, maybe you don't struggle. I see your faces, I know you do. We struggle. Why? Because for whatever reason, God has chosen to leave within us that sinful nature for this time, for this moment.
Zmagamy się. Dlaczego? Ponieważ z jakiegoś powodu Bóg postanowił pozostawić w nas naszą grzeszną naturę. Na teraz, na tę chwilę.
But there will come a day when He will strip that from us, and we will be raised in glory, imperishable.
Ale nadejdzie dzień, kiedy nas z niej oczyści. I z martwych wstaniemy. W chwale niezniszczalni. Wielkie wydarzenie.
A great event. We call it being glorified.
Będziemy otoczeni chwałą.